Witam serdecznie. Zebraliśmy się tutaj, ponieważ robię cosplay. Niektórzy mogą już wiedzieć, co to za cosplay po tym stroju. W torbie mam jeszcze czerwone buty, które są spektakularne, piękne i doskonałe, bo to są takie platformy, takie duże, ogromne. I do tego cosplayu brakuje mi jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy, którą ma ta postać, a ja nie mam. Ale myślę, że możemy coś z tym zrobić. Driada, czy używając tych przyrządów jesteś w stanie naprawić mój cosplay?
Nie piłam jeszcze kawy.
Brewki mamy tutaj. To będzie zabawne. Z tej perspektywy mam naprawdę duży brzuch.
Tak, jeszcze go wypnij. <laughs> Idealnie.
<laughs> Dobra, bo musiałam się trochę pospieszyć. To jest mój piękny makijaż, prawda, że jest doskonały? Mój brzuch wygląda całkiem doskonale. Moje buty wyglądają spektakularnie. Nie schylaj się za bardzo, bo TikTok nie lubi tego, co jest pod spódnicą. Brakuje jednej bardzo istotnej rzeczy, która jest gdzieś tam. Czy wyglądam już doskonale? Trochę grzywka taka emo. Boże, z góry to jest taka emo grzywka. Tam jest moja Eris, będą piękne zdjęcia, nie mogę się doczekać. Przytulałyśmy się w krzakach, było ekstra.